Jakie piły używasz, masz, miałeś i jakie polecasz? A więc tak, moją przygodę w lesie zaczynałem z Husqvarną 345E. Bardzo fajna piła dla takiego chudego szczura, jakim wtedy byłem. Następnie w wieku 17 lat, za pieniądze, które zbierałem na komputer, kupiłem 450, ponieważ miałem już dość 345, bo co chwilę gasła. Po zajechaniu 450 kupiłem 545. Zajebista piła. Zajechałem 3 takie. I na koniec kupiłem 560 w 2020 roku. Największe gówno, jakie miałem. Dbałem o tą piłę jak o moje BMW, a i tak mimo to się rozleciała. No a obecnie używamy tak właśnie 550, tą 560 po naprawie i najczęściej jakieś Chińczyki. Ale tak szczerze mówiąc, ja już piłą prawie wcale nie tnę, bo siedzę w harwesterze. A jaką piłę mogę polecić? Coś w przedziale od 3 do 4 koni, oczywiście profesjonalne.